Pogoda nie sprzyjała sobotnim imprezom plenerowym, mimo to najwytrwalsi stanęli na starcie rowerówki organizowanej przez Starostwo Powiatowe w Kościanie, która miała prowadzić malowniczymi zakątkami ziemi kościańskiej i leszczyńskiej. Do udziału w rajdzie zapisało się ponad 80 uczestników. Niestety deszcz odstraszył część z nich i w trasę postanowiło wyruszyć 40 rowerzystów. Z rowerzystami przy kościańskim basenie na starcie rajdu spotkał się starosta kościański Henryk Bartoszewski.
Wszyscy, którzy przyjechali, wykazują się hartem, odwagą i wierzę, że szczęśliwie, bezpiecznie dojedziecie, czego również z całego serca Wam życzę. Życzę wrażeń, poznania ziemi kościańskiej.
Rowerzyści mieli pierwotnie przejechać ponad 30 km. Z uwagi na niesprzyjające warunki pogodowe rowerzyści na starcie zdecydowali, że pojadą, ale nieco zmodyfikowaną trasą. Ostatecznie pokonali drogę prowadzącą przez Widziszewo, Starą Przysiekę Drugą, Wonieść, Karmin, Popowo-Wonieskie, Sulejewo, Górkę Duchowną, Sierpowo do Starego Bojanowa. Na mecie w sali wiejskiej w Starym Bojanowie na rowerzystów czekała zupa gulaszowa i placek. Każdy uczestnik rajdu otrzymał też odblaskową opaskę na rower oraz naklejki. Dodatkowo wśród rowerzystów wylosowane zostały nagrody niespodzianki, ubrania i akcesoria rowerowe.